Cześć, siemano, witajcie z tej strony Prezes Popcat, tak widzowie, dzisiaj jesteśmy sobie w Stumble Guys, tak widzowie. Był miesiąc przerwy, ostatnio grałem Brookhaven, ale teraz znowu powracam z nową grą Anatomia ze Stumble Guysem. Wiem, że ta gra była popularna ponad 3 lata temu, ale cóż, no pomyślałem sobie, że sobie nagram takie coś. No, jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę do góry na kanale, więc cóż. Więc ja już będę przedłużał i zaczynajmy. A więc tak na przykład mamy darmowego spina, więc sobie go odbierzmy. Ja już trochę grałem. Nazywam się Popcat Podłoga Bot, możecie mnie dodawać. A więc wybierzmy sobie jakieś darmowe kolejne nagrody. Jedno kręcenie za darmo i zobaczymy, co wypadnie. Kręcimy i... A jak to się kręci, zostawcie łapkę do góry. I 150 tych żetonów. No nie za dobrze, ale też no, nie jest źle, nie będę narzekał, no bo wiadomo, to za darmo w końcu, więc co ja mogę się spodziewać. Tutaj tego skina można zrobić w kołach. W tym kole, dobra. Czekaj. Google tutaj można zdobyć. No, dobra. Dobrze, widzę, mamy na razie 20 gemów, Stumble Passa nie mamy, nie mamy żadnych emotek, więc cóż. Zostawcie łapeczkę do góry, suba na kanale, a ja klikam zagraj. Możecie serio napisać, czy będzie wam się podobała ta gra, bo ja ją nagrywam po prostu tak sobie, bo ja lubię grać w Stumble Guys. Mam też drugie konto na telefonie, gdzie mam naprawdę bardzo dużo rzeczy, ja kupiłem ze 7100 gemów i planuję otworzyć to koło pizzy i planuję zdobyć tego indyka, ponieważ ja go nie zdobyłem, bo ja nie byłem wtedy, gdy no. Więc jeśli chcecie, żebym nagrał też z innego konta na telefonie, zostawcie łapkę do góry i suba na kanale, bo musiał zainstalować Mobizen i w ogóle, no to zobaczymy. Zróbmy tak, jeśli będzie pod tym filmem, jeśli pod tym filmem będzie, ja miałem 20 łapek w górę, to wtedy nagram, wtedy nagram wam z telefonu, Stumble Guys na moim głównym koncie. A teraz lecimy. Na razie mamy tego, bo ja nie wziąłem sobie tej gumy balonowej, ponieważ zapomniałem i dlatego mam chmurkę. A każdy chyba ma tego skina. To jest chyba dla początkujących. Nie ma tu ograniczonej ilości, więc każdy chyba mi się wydaje, który by ja sobie patrzyłem, który zaczyna grę od razu ma, nawet jeśli będzie miesiąc, bo zaraz nie przejdziemy. No.
to by miał, nie? Będziemy zbierać gemy i w ogóle ja tutaj pieniędzy nie będę wydawał, nie będę grał tutaj pay to win. O co się dzieje z tą mapą? O kurde. Ale wracając, jeśli będzie bardzo, bardzo serio, to wtedy ewentualnie mogę wtedy puścić, wydać pieniądze na tą pay to win grać. Ale to musi wam się na początku spodobać i w ogóle. W ogóle zastanawiacie się pewnie, dlaczego nie ma muzyki, bo ja ją wyłączyłem i tylko widzicie, słyszycie pewnie, tylko słyszycie efekty w tle. Więc no. Dobra, kolejna gra, 6 osób. Ja z emotkami jestem w to progamerem, bo na przykład ja mam ten, no jestem progamerem po prostu w tą grę, ale no bez emotek no nie, no bo ja piłki używam. Za niedługo sobie ogólnie jeśli kupię na telefonie Shutdowna i planuję sobie kupić tego emotkę, wiecie. W następnym Stumble Passie to kupimy sobie ten, kupiłbym sobie to, że mogę się teleportować, zamieniać z innymi graczami. Ale to jeśli wam się spodoba oczywiście ta seria i zostawicie 20 łapek w górę, to wtedy będę razem z wami otwierał tą emotkę Shutdowna i tą emotkę, żeby się zamienić, bo to za ponad miesiąc będzie dopiero. Gram jak bot, wiem, ale... Dobra. 3, 4, 1. Gramy jak bot, ale no, sorry, ale nie mam emotek. No i kupię, no i jeśli kupiłbym teraz tego Stumble Passa, to mógłbym dostać Shutdowna, ale jak na razie nie... A co to jest? Aha, on chyba awka ma albo jest botem, nieważne. Więc Shutdowna sobie kupię na telefonie po prostu i gdybym kupił teraz tego Stumble Passa, miałbym Shutdowna, a tą emotkę, którą bym zamieniał, no to kupił, bo ja mam teraz, kupię dopiero w następnym Stumble Passie, więc mam nadzieję, jeśli wam się spodoba, będzie 20 łapek w górę, no to... O, Lava Land, jak na emotkach lubię, bo to jest taka gra, ale bez emotek trudno trochę będzie. Bo ja, no, mam jedną koronkę, więc czy będą dwie. No muszę się skupić, widzowie, więc ja nie będę tak za bardzo rozmawiał. O, dobra, tutaj idziemy. O, dobra, nie mamy emotek, ale to są chyba jakieś boty. Znaczy jest player, więc mam nadzieję, że on nie ma nikt z nich piąchy, jak tak się trochę denerwuję. 3 na 5. No to boty jakieś. Chciałem przetrwać do tych granatowych, no dawaj. 4. Czy on odpadnie? Nie. Dobra. Ciekawe. Dobra. Padł.
Za chwilę powinno być te granatowe. Jeszcze nie, dobra, jeszcze nie, to nie jest jeszcze ten sezon. No i nie, dawaj, dobra, dobra, dobra. Dobra. Tu. I tu, dobrze. Za chwilę powinno być te granatowe. Jest! Przechodzimy i wygrywamy finał. Tak, widzowie. Udało nam się, wygraliśmy finał. Wiem, no to jest bazowa animacja, ale no nie mam innej, jeszcze sobie dostosujemy. Wczytywanie. Jedna koronka, mamy dwie koronki, więc no nie, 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 nie. Mamy dwie koronki, jak widzicie. No nie jest to dużo, ale no zawsze mamy. To sobie wyposażymy kroki, bo legendary, no to fajne. Animation T. Zdolności żadnych na razie niestety nie mamy. Ale no, ja tutaj na tym koncie głównym mam tutaj ponad 240, więc teraz, no mówię, jakbym kupił tego Stumble Passa, miałbym shutdowna, a potem kupiłbym sobie tą zdolność. A potem kupię sobie tą. O, to jest właśnie to. Najpierw sobie kupię shutdowna, tą, a potem kupiłbym sobie tą, czyli nie tą, tylko tą. O, no. W międzyczasie kupuję jeszcze rzadkie, czyli kupię brakujące mi, czyli kupię tą walizkę, no i to już wszystko. Walizkę tylko mi brakuje w rzadkich. Ale to sami widzowie zobaczycie, więc zostawcie 20 łapek, mówię, 20 łapek w górę i nagrywam z telefonu i z wami odblokuję. Jeśli zdążycie zostawić 20 łapek w górę, zanim kupię shutdowna, no to z wami kupię shutdowna. Zobaczycie, jakie mamy zdolności, ale mówię, że w tym sezonie jeszcze kupię, w tym karnecie jeszcze kupię shutdowna i kupię jeszcze inną emotki, jeszcze rzadką kupię, bo no starczy mi zdolności. A w następnym kupię no tamtą i jeśli coś starczy, no to może jakąś inną, ale wątpię już. Dobra, mapa, nie wiem, nie patrzyłem, ale dobra. Kolejna runda, pingu mamy 40, więc dobra. Mamy tutaj teraz, idziemy. Idziemy, idziemy. Idziemy, dobra. Dobra, może być 12 osób, mam nadzieję, że znowu wygramy koronkę. A jak byłaby wygrana z rzędu, druga, to byłoby naprawdę bardzo dobrze. Na to, że ja tak za dużo nie gram na ten komputerze, jakby, no ja zagrałem sobie, stworzyłem sobie to konto i w ogóle gram na przeglądarce jak coś, no bo możecie mi napisać, czy dobrze, czy źle, bo nie wiem, Steama na razie nie mam, więc no. Ale tutaj widzimy jakąś gwiazdę. Ta mapa się trochę zmieniła, bo tutaj, gdzie widzicie, o tutaj do przodu jest meta, tamtej gwiazdy nie było i to było normalne niebo. Zmieniło się trochę, no ale wiadomo. No 8. No i dobra.
Koniec rundy. Ja będę rozdawał wam jakieś pakiety. 7400 gemów na głównym koncie. Dobra, mamy tą animację. I teraz co będzie na półfinał. Mi się wydaje, że tą rundę wygramy, wtedy koniec. Ja dużo gadam, wiem, ale no widzowie, chciałem wam powiedzieć po prostu, że no, po prostu chciałem wam powiedzieć, że no mam też to drugie konto, tak, to główne, a to jest moje drugie. Dobra, półfinał jest Lacey Tracer, ale będę jeszcze mówił o tej rundzie, co się tutaj dzieje. Lacey Tracer, czyli na 50% będzie, kiedyś było tak, że kiedyś jak był półfinał na odpadanie, no to wtedy finał był zawsze na przechodzenie, na ściganie się, na wyścigi. Dobra, na kompie, no nigdy w to nie grałem na kompie, w Lacey Tracer. Jeden, to tylko 6 osób może odpada, więc nie jest aż tak tragicznie. Tylko żebym ja się nie znalazł w tej szóstce. Dobra, hop. Hop, hop, hop. Dwie dopiero odpadły. Ja się stresuję, bo ja zawsze widzowie gram na telefonie i na tym głównym moim koncie. Teraz jest na komputerze, no bo tutaj teraz gramy. Ale no ja się stresuję, no bo ja serio nigdy nie grałem w Lacey Tracer. O kurde! Jest, dobra, udało się. Przechodzimy do finału, a w finale zaraz zobaczymy, co się będzie. Koniec rundy. W ogóle Stumble Guys trochę podobno jest do Fall Guysa i no, jest podobno do Fall Guysa. Dobra, i teraz w finale za chwilę zobaczymy, co będzie. Następna mapa. Następna mapa. Losuję, losuję, losowanko. I jak było Lava Land, byłoby zbyt kozacko, ale raczej na przechodzenie będzie. Na wyścigi. Nie! No podanie. O, ale Honey Drop. Nie lubię Honey Dropa, bo nie lubię, no ja tu odpadnę na 90%. Nie lubię, jestem nobem w Honey Dropa. Nawet i na telefonie. Ale chyba mi się wydaje, że lepiej się gra na kompie niż na telefonie. Jakby, wiecie, o co chodzi. Możecie napisać w ogóle, czy jesteście team telefon, czy team laptop, jeśli chodzi o Stumble Guys, jeśli w to gracie. Ja jestem team telefon, ale no może się przyzwyczaję do komputera, zobaczymy. Dobra, hop, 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 hop. Dobra, teraz tam. Nie! No nie! Spadłem, no noobem jestem w to. Dobra, no i no to jest podobne do Fall Guysów, tylko że w Fall Guysach było więcej tych, a nie tylko trzy. Czy tam cztery. Dobra, tutaj hop. Hop. Muszę się skupić. Na razie odpadło zero, bo są sami playerzy. Dobra, dawaj, spadaj tam. Nie! Nie, no kurde. Hop.
Hop. Hop. Dobra, teraz tu. Hop. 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 Nie! Nie! No i dupa, odpadliśmy. Mówię, no jestem trochę nubem. Jestem trochę w to nubem, widzowie. Dobra. Ja sobie tutaj odbieram misję. Misję sobie tu odbieramy. O, ale za chwilę. Pierw odbierzemy sobie to. Uwaga. Dwa mamy, dobra. Otwieramy na 3, 4. 3, 4. Kurde. U, animacja, no dobra, więc ją od razu wyposażamy, bo to nie jest ta bazowa, ta darmowa. I tylko i wyłącznie animację. No, wyposażamy sobie tą, to w miarę, no. Jak na początek to dobrze. Tutaj mamy jeszcze żetony zdolności. Więc dobra. A jeśli chcecie zobaczyć moje drugie konto, no to tutaj mam je, to jest właśnie moje drugie konto. No zobaczcie, koronek i w ogóle. No dobra, widzowie, więc jeśli chcecie, żebym zaczął grać na tym drugim koncie, zostawcie łapeczkę do góry na 20 like, na 20 łapek w góry gram na telefonie i na moim głównym koncie. A cóż, więc jeśli wam się to w ogóle spodobało, napiszcie to w komentarzach, czy mam nagrywać to. Może, no była pewnie ze mnie trochę beka, bo byłem spoceńcem, no ale ja nie umiem grać to za dobrze na komputerze. No i napiszcie w komentarzach, jesteście team telefon czy team laptop, jeśli chodzi o Stumble Guys, przypnę wam serduszko. Cóż, to było na tyle, siema, jelo, niara!